Nagrywa się coś? Zawsze podchodziłem do rowerów bardziej sportowo i nie pomyślałem nigdy o tym, żeby kupić sobie rower elektryczny. Ale w momencie, kiedy mam właśnie kłopoty z kontuzjowanym kolanem, przyszła propozycja od firmy Eleglide, czy nie chciałbym przetestować ich roweru. No tak sobie myślę, czemu nie, no w sumie do rehabilitacji kolana, bo takie miałem pierwsze skojarzenie, to mogę sobie go potestować. W pudełku wszystko jest ładnie upchnięte, zabezpieczone. Zobaczcie, ile pianek, ile tajrapek, ile tekturek, żeby tu się, broń Boże, coś nie popsuło, nie otarło. Dobrze, będziemy to wyciągać. Takie coś przychodzi nam w pudełeczku. Zobaczcie, że to jest jeden pakunek. Wszystko jest pięknie ze sobą pospinane, ale zaraz będziemy go rozplątywać. Dostajemy pedałki standardowe do każdego roweru, który dostajemy w każdym sklepie. Tu jest ten nielegalny element dla tych, którzy chcą żyć na krawędzi. Jest to przepustnica, manetka do przyspieszania bez pedałowania. Oczywiście nielegalne to jest w Polsce, ponieważ według przepisów yy, kodeksu drogowego rower jest to maszyna napędzana siłą ludzkich mięśni i ewentualne wspomaganie ero- erotyczne i ewentualne wspomaganie elektryczne może działać wyłącznie przy pedałowaniu. Może to być wspomaganie, ponieważ gdybyśmy nie pedałowali, a rower sam by jechał, to już jest skuter. I skuter elektryczny wymaga już zarejestrowania, ubezpieczenia O C i takiego roweru z manetką nie jesteśmy w stanie legalnie używać jako roweru na drogach publicznych. Ale nie słyszałem, żeby było to zabronione gdzieś po lesie. Odblaskowe światło do tyłu, odblaski na koła, narzędzia. Domyślam się, że cały ten zestaw jest wystarczający, żeby złożyć ten rower. I mamy też instrukcję. Wprawdzie prawdziwy facet nie przejmuje się takimi drobiazgami, ale rzucę okiem, czy coś z tego wyczytam. Instrukcja jest po angielsku, po włosku, po francusku i po niemiecku i po hiszpańsku. Jest po polsku. Proszę uprzejmie. Mamy wyjaśnione części roweru. Siodełko, łańcuch. No nie, aż do takich beginnerów to chyba się nie zaliczam.
Zabezpieczenie, żeby tarcza hamulcowa nie została skrzywiona w transporcie. Bardzo fajnie. Myślałem, że nagranie samego składania nie będzie jakimś wyzwaniem, ale ręce mi się trzęsą, bo co to będzie, jak wyjdzie na to, że ja podstawowych zdolności manualnych nie mam. Ale to w sumie będzie doskonały dowód na to, że każdy jest w stanie złożyć taki rower. Ta szpilka służyła tylko do usztywnienia. Wszystko się wali. Sympatyczny kolega z Eleglide, który się ze mną skontaktował, prosił, żebym zwrócił uwagę na instrukcję. Czy wszystkie kroki są dobrze opisane po kolei, czy nie będzie trudności ze składaniem tego roweru. Ale to jest Polska! Tutaj żaden szanujący się mężczyzna nie używa instrukcji. Przy tej lampce używam własnego klucza, bo ten klucz z zestawu jest króciutki, a śruba bardzo ciężko wchodzi, ze względu na lakier, który się tutaj dostał na gwint. Ale już sobie poradziłem. Wygląda na to, że rower jest gotowy do jazdy. Tu jest wskaźnik baterii, który po odebraniu roweru, po złożeniu pokazuje, że bateria jest zupełnie pusta. Nie wiadomo, ile ten rower czekał na mnie gdzieś w magazynie. Rower musi poczekać w garażu do pierwszego użytku. Nie będę testował roweru elektrycznego bez baterii, tak?
No cześć, chwila na rower. Wreszcie udało mi się wyjść na rower. Nie taki normalny. Siedziałem w domu ze skręconym kolanem i udało mi się przeziębić. Zakaz wyjścia na rower miałem nieco przedłużony, ale w tym czasie firma Eleglide wysłała mi rower, żebym go przetestował i powiedział, co o tym myślę. Czas więc na jazdę. W tej chwili jadę jak na normalnym rowerze. Do jazdy turystycznej, do jazdy takiej rekreacyjnej. Niczego więcej od niego nie potrzeba. No i tu się zaczyna robić ciężko, bo jest delikatnie pod górę, a rower swoje waży. Co można z tym zrobić? Można włączyć prąd. Tu mamy włącznik, włączam baterię. Tu mamy sterownik. Włączam sterownik, muszę dłużej przytrzymać. No i ożył. Co my tu teraz mamy? Poziomy wspomagania, prędkość na godzinę, stan naładowania baterii i dystans od włączenia. Ten dystans nie zlicza nam całkowitego przebiegu, ale dystans od włączenia do wyłączenia napędu. Ja w tej chwili ledwo co pedałuję, po prostu ruszam nogami, a on już ciśnie.
Uuu, słyszeliście, włączył się. Przestajesz pedałować, przestaje cię wspomagać. Z daleka oprócz samej baterii nic nie zdradza, że jest to rower elektryczny. Silnik jest w tylnej piaście, bateria na ramie i coś podejrzanie dużo elektroniki na kokpicie. Rama jest aluminiowa, spawy są wykonane solidnie, są one widoczne, nie są szlifowane, ale dzięki temu daje to poczucie takiego solidnego wykonania tego roweru. Koła mocowane są na śruby. Ma on tryb wprowadzenia. Jeżeli dłużej przytrzymacie dolny klawisz, rower sam będzie szedł. Jest to bardzo przydatna funkcja, gdy bylibyśmy na przykład zmuszeni wprowadzić rower pod taką górkę. Ten sam przycisk naciskając króciutko, włączamy i wyłączamy lampkę. Syn uświadomił mi, że wystarczy się bawić w ten sposób i rower będzie działał. Juuu. Gdybyśmy chcieli trochę systemu szukać, mamy też manetkę, dzięki której przyspieszamy bez pedałowania. <laughs> O matko. Y, y, no nie byłem przekonany do tego rozwiązania, bo jako kolarz ambitny uważam, że rower to jest po to, żeby się złachać, ściorać, wypluć płuca i wrócić z satysfakcją do domu. Tymczasem okazuje się, <laughs> że to daje kupę radości. Nie wiem, czy udało wam się kiedyś przejechać Meleksem. Niby to nieprawdziwy samochód, a frajdy co niemiara! <laughs> O, i właśnie przy takich szaleństwach bardzo pomaga system, który tutaj jest zamontowany przy hamulcach. Dla osób, które bałyby się, że rower będzie go ich wspomagał w momencie, kiedy chcą stać, wystarczy nacisnąć hamulec i wtedy wspomaganie jest odłączone. <laughs> Bądźmy poważni. Rower ma dla mnie taką duszę turystyczną. Zobaczcie, jak się ubrałem. Żadnej lajkry, żadnego napinania się. Z takiego standardowego rowerowego wyposażenia, które uważam, że jest niezbędne, mam kask. No bo wiadomo, że są osoby, które nie lubią jeździć w kaskach. Ja wychodzę z założenia, że dbamy najbardziej o to, na czym nam zależy. A mi na głowie zależy, bo być może przyda mi się do końca życia jeszcze, więc warto by ją chronić. Dlatego kask uważam jest nieodzowny. Fabrycznie zamontowane rączki są bardziej miękkie i wygodne. Natomiast te zamontowałem, dlatego że wcisnąłem tutaj to rozwiązanie z manetką. Można tego używać tylko na drogach niepublicznych. Tym możecie poszaleć gdzieś w lesie, gdzieś na własnym podwórku. Natomiast na drogach publicznych nie należy tego używać. Siodełko brandowane przez Eleglide, dosyć miękkie, wygodne, swobodnie można na nim jeździć bez spodenek z pieluchą. Przy sztycy jest szybko zamykacz i wierzcie mi, on się wam bardzo przyda. Każdy będzie chciał się przejechać na tym rowerze, więc dobrze, że ten szybko zamykacz jest. Koła mają dużą ilość szprych, więc wydają się solidne. Są również brandowane przez Eleglide. Pojeździłem troszkę wokół jeziora i na asfaltach na kostce brukowej doskonale sobie ten rower radzi. Teraz podjeżdżam pod wzniesienie.
I faktycznie, bez wysiłku. Tutaj, kiedy na zwykłym rowerze tutaj staję na pedałach, trudno mi to przyznać, ale rower elektryczny, który uważałem do tej pory za zabawkę raczej dla młodzieży w wieku przedemerytalnym, daje dużo frajdy. Zobaczymy, jak ten rower poradzi sobie w nieco bardziej wymagającym terenie. Jadę w las. No, zaczęła się solidna górka i teraz zacząłem dobrze słyszeć, że silnik próbuje robić co może, żeby mnie tutaj wepchnąć. I faktycznie ja jeszcze nie mam zadyszki, a to już jest kawałek podjazdu. Ale nie ukryjecie przed innymi, że jedziecie na rowerze elektrycznym. Silnik jest dosyć głośny. No, na tradycyjnym rowerze faktycznie tutaj już byłbym zasapany. Tymczasem ten niepozorny elektryk wciąga mnie tu pod górę właściwie bez mojego wysiłku. Jest to doskonały sposób na rekonwalescencję mojego kolana, które odwykło. Prawie półtora miesiąca nie byłem normalnie na rowerze. No, tutaj już są takie solidniejsze podjazdy. Chwilami tutaj mamy szesnaście do osiemnaście procent. No, teraz muszę mu troszkę pomagać, ale mimo wszystko nie jest to tak, jakbym jechał na, na tradycyjnym rowerze. No, daje się odczuć ten napęd elektryczny. On się męczy, on tam kombinuje, robi co może, ale to wystarcza. Poziom baterii spadł z pięciu do trzech kresek, ale tutaj było naprawdę stromo. No, ale nigdy nie byłem tak wypoczęty, kończąc podjazd na tym odcinku. Rower mnie bardzo pozytywnie zaskakuje. Półtora miesiąca nie jeździłem. Jestem świeżo po przeziębieniu, co pewnie słychać na nagraniu. A ten rower zabrał mnie w miejsca, których mi brakowało. Jak widzicie, rower wygląda elegancko. Może się podobać. I co my tutaj mamy w specyfikacji? Jest to rower Eleglide M jeden Plus na kołach dwadzieścia dziewięć cali w rozmiarze L. Ja mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i wydaje mi się ten rower doskonale dopasowany, a jeździ też na nim o dwadzieścia centymetrów niższy syn i też sobie chwali. Silnik zgodnie z polskim prawem ma dwieście pięćdziesiąt watów i czterdzieści pięć niutonometrów. Bateria trzydziestosześciowoltowa, czterysta pięćdziesiąt watogodzin. Z przodu mamy trzy przełożenia, które zmienia przerzutka S R Sunrun. Z tyłu siedem przełożeń zmienianych przez przerzutkę Shimano Tourney.
Według specyfikacji hydrauliczny widelec brandowany przez Eleglide. Przednie oświetlenie zintegrowane z całym systemem. Z tyłu mamy tylko odblask, ale możemy sobie łatwo dołożyć jakąś pchełkę, która będzie nam świeciła. Opony C S T All Terrain o bardzo uniwersalnym bieżniku, doskonałym na ścieżkę rowerową i też na taką, i też na taki wypad do lasu. Jako że jest to rower elektryczny, podawany jest także współczynnik, e, odporności na wodę. Jest to I P X cztery, czyli możemy sobie jechać w niedużym deszczu, ale już na przykład nie jest zalecane mycie myjką ciśnieniową czy wężem ogrodowym, żeby nie zalać oczywiście podzespołów elektronicznych i nie zakończyć ich żywota. Napęd posiada przydatną funkcję, że przy dłuższym nieużywaniu po prostu się wyłącza, żeby oszczędzać baterię. Pola na wyświetlaczu: tryb wspomagania, prędkość, dystans od włączenia zasilania i stan naładowania baterii. W pierwszym trybie rower będzie nas wspomagał do dwunastu kilometrów na godzinę, w drugim do szesnastu, w trzecim do dwudziestu, w czwartym do dwudziestu trzech, no a w piątym ha, do dwudziestu pięciu, ponieważ do tylu wolno rozpędzić w Polsce rower elektryczny. Ale jeżeli chcemy żyć na krawędzi, możemy zdjąć to ograniczenie i wtedy prędkość wspomagania to trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Living on the edge. Mm, życie na krawędzi. Mówiąc o tym rowerze, wspomagam się specyfikacją producenta i producent podaje maksymalny zasięg tego roweru sto kilometrów. To jest dużo. Producent podaje zasięg sto kilometrów, ale od razu wyjaśnia, jak ten zasięg był zmierzony. Myślę, że to jest bardzo w porządku wyjaśnienie. E, zasięg ten dotyczy osób do siedemdziesięciu pięciu kilogramów, które będą jechać po w miarę płaskim terenie z prędkością piętnaście kilometrów na godzinę. Myślę, że to jest bardzo fair informacja, bo każdy powinien przeliczyć, ile taki rower elektryczny da radę go przewieźć. Bo jeżeli ktoś waży sto kilo, więc fajnie by było sobie przeliczyć, że no ten rower na przykład te dwadzieścia pięć procent mniej będzie w stanie nas zawieźć. A jeżeli będziemy jeździć po górach, no to siłą rzeczy zużyjemy więcej mocy i starczy ona na krótszy dystans. Rower posiada fabryczną, praktyczną podpórkę, a za zatrzymanie odpowiadają mechaniczne hamulce tarczowe.
Zatrzymałem się na sik pauzę i miałem wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Ktoś ma mnie na oku. Ja wracam do roweru. Co mnie troszkę martwi w tym rowerze, chociaż mówię to z pozycji zawodnika <clears throat> chodzącego w wadze filigranowej według pewnej białostockiej federacji, to dosyć delikatny widelec. Bardzo się on męczy przy hamowaniu takiego zawodnika jak ja. I do tego te hamulce, które są mechanicznymi hamulcami tarczowymi, ale jednak <clears throat> jeśli chodzi o skuteczność hamowania, to ja mam takie odczucie, że hamulce szczękowe Tiagry w mojej szosie są pewniejsze. Tutaj bałbym się rozpędzać z górki, bo nie wiem, czy by mnie były w stanie zatrzymać. Wyhamować tak, ale nie ufam tym hamulcom. <clears throat> Może wymiana klocków by pomogła. Wczytałem się w warunki gwarancyjne tego modelu i rama ma gwarancję na trzy lata, widelec na rok, a wiele podzespołów ma gwarancję na pół roku, więc musicie to wziąć pod uwagę i ewentualne zauważone usterki zgłaszać przed upływem gwarancji. Ktoś tutaj pod, podchodzi właśnie.
Czy wciągniesz pan pod górę?
On fajnie wspomaga, może panu, może pan się przejedzie, zobaczy, czy takie coś by panu podobało się.
Nie. Ile taki rowerek by kosztował?
A no właśnie, taki rower w tej chwili kosztuje poniżej czterech tysięcy.
Poniżej czterech?
Niech się pan przejedzie, jak pan chce zobaczyć, bo naprawdę tak, ja sam jadę i się cieszę tym rowerem, bo...
A pod górę, pod górę się podjedzie?
No pff, czemu nie? Nie wiem, czy tyle.
A może, może się da radę.
Mhm. Mam nierówno pod sufitem. Zaczepiłem człowieka, który sobie spacerował po lesie i kazałem mu się przejechać. Długo nie musiałem namawiać. Tak to można jeździć, nie? On się już męczy, słychać, że już mu to...
Panie kochany.
No, to zaczepiłem sympatycznego rowerzystę. Pomyślałem sobie, niech on też sprawdzi, jak się na tym ro- rowerze jedzie, bo tylko mi się tak Micha ma cieszyć. Przejechał się i bardzo mu się podobało. Zaczął się zastanawiać, czy dla siebie, czy może dla żony. O, mam kolejnych rowerzystów, których zaczepię. Dzień dobry. Chcecie może zobaczyć, jak się na tym jeździ? To jest rowerek elektryczny, właśnie go sobie testuję. No, bawię się.
Ile taki rower?
Poniżej czterech tysięcy.
Co pan gada?
No, to znalazłem kolejnego testera, żeby zobaczył, jak ten rower jeździ. <laughs>
Dobra, teraz ja się muszę przejechać.
No, właśnie.
Jedzie, kurde.
Kurczę, szkoda, że ty jesteś troszkę za niziutki jeszcze, żeby ja się na tym przejechać.
Przydatny ten, kurde, jest fajny przy nawrotce, nie? Ten gaz.
Tak.
Bardzo fajny, był zwinny, nie?
Tak, bo człowiek zawsze się boi, że nie zapedałuje czy coś.
Mhm.
Tutaj jak się chwilę przytrzyma dłużej, to on sam idzie.
Mhm. Aha, to pod górkę prowadzić pchać nie trzeba, no nie?
Mógłby jeszcze raz?
No, jeździ. Pewnie. Jak się spodobało, to...
To dzisiaj jedziemy, bo wyjechałem na zakupy.
No ja to normalny nie jestem. <laughs> Zaczepiam ludzi na ulicy. I skoro zaczepiałem już przypadkowych rowerzystów, to przyszedł czas na rodzinę. Mój ojciec, siedemdziesiąt parę lat, zdecydował się na przejażdżkę tym wehikułem. Będziesz gwiazdą internetu. Tu się zaczyna podjazd jakieś trzy procent. Za chwilę będzie pięć sześć.
No tu dołożę.
I mam nadzieję, że nadążę za ojcem.
Dołożę.
A no właśnie.
Się przestaje kręcić, to i on nie chce tak.
Tak, bo macie wspomagać, nie za ciebie jechać. Chyba że oszukasz manetką.
No,
Chcesz mieć z drugiego profilu zdjęcia?
mam lepszy. Włączę piątkę i będę zmagany.
Sam się prosiłem. A mówi nie, tylko do szlabanu. Gdzie będę daleko jechał. No masz silos, jeszcze sobie przyspieszę. O, ja to chyba koma zrobię na tym podjeździe dzisiaj. Ja miałem coś komentować. Każdy ma inny powód, żeby wybrać się na rower. Ojciec jak jest w lesie, to wiadomo, że w lesie to się szuka grzybów. Ale gdyby nie ten rower, tak szybko byśmy się tu nie dostali. Te hamulce mogłyby być pewniejsze, nie?
Rzeczy są lepsze jak moi.
Aha, no tak. To może ja jestem po prostu przyzwyczajony do hydraulicznych tarczowych i trochę inaczej one łapią. Po paru dziesięciu latach wypadł z ojcem. Dzięki rowerowi elektrycznemu z Eleglide. Ale reklamowo wyszło, co?
Ten prawy rzeczywiście jest wyjechany.
Czyli warto kupić rower elektryczny. Jeżeli nie dla siebie, to dla bliskich. Pomyślcie o tym. Takiego ujęcia jeszcze nie robiłem.
Zastanawiałem się, dla kogo jest taki rower. No bo nie dla sportowca, który chce śrubować swoje wyniki sportowe, ale dla kogoś, kto chce wrócić po dłuższej przerwie do roweru, odwiedzić miejsca, w których bywał, ale teraz forma mu na to nie pozwala, albo po prostu odbyć relaksującą wycieczkę. Ten rower doskonale się sprawdzi. No i wydaje mi się, że nie jest to rower tylko dla młodzieży w wieku przedemerytalnym i starszej, ale dla każdego. Bo nie każde wyjście na rower powinno być walką ze swoimi słabościami. Do sportu wydaje mi się, że jest za mało zwinny, ale to chyba oczywiste. Targetem tego typu rowerów nie są sportowcy, bo oni są zafiksowani na wagę, na marki, na płynność przełożeń, na look. Podsumowując, plusem tego roweru jest to, że dostajemy funkcjonalności roweru elektrycznego w bardzo rozsądnych pieniądzach, wręcz tanio bym powiedział. My Polacy lubimy kombinować, więc są funkcje dla Polaków. Możemy sobie zdjąć limit, a jak? I możemy sobie zamontować manetkę do jazdy bez pedałowania. Jest bardzo prosty w obsłudze, ma dokładnie cztery guziki do obsługi. Ma fajne funkcje, jest asystent wprowadzania, czyli rower pod górę sam siebie wciągnie, a jeszcze wam pomoże wejść. No i zintegrowana przednia lampka, która jest włączana również z kontrolera prędkości. Minusy, które widzę w tym rowerze, bo tak słodko nie będzie. Nie ma gdzie zamontować bidonu. Ta rama jest za mała, bateria jest za duża. Tutaj nie bardzo jest gdzie wcisnąć. Zastanawiałem się tutaj nad mm, kierownicą, bo może na kierownicy zamontować, ale tutaj mi przeszkadzają te kable. One są dosyć sztywne ze względu na to, że mają chronić te elektryczne wszystkie przewody. Więc tu z przodu bidonu się nie zamontuje. Może tutaj na mostku, chociaż nie znalazłem jeszcze takiego uchwytu. Ale w zasadzie można zamontować, są też takie uchwyty na, na tył siodełka, być może już by to działało. Producent być może mógłby pomyśleć również o koszyku na bidon pod ramą, tak jak się tutaj w gravelach montuje. I to by było chyba dobre rozwiązanie. I to jest jedyna rzecz z takich funkcjonalnych rzeczy, które mi brakuje w tym rowerze. Nie przeznaczałbym tego roweru do e, sportowych osiągnięć, na pewno nie na single tracki, ale do takich lekkich wypadów turystycznych doskonale się nadaje. Wydaje mi się, że ten rower daje takie poczucie, że jedziesz bawić się jazdą na rowerze. Nie będzie to wyczyn, nie będą to skoki, nie będzie to jakiś mega długi dystans ze znakomitą średnią prędkością, nie. To ma być po prostu fun na rowerze, super spędzony czas na świeżym powietrzu, bez zalewania oczu potem. I dobrze. Czasem te wskazania bardzo się różnią, dlatego trzeba traktować i Garmina, i ten pomiar jako wskaźniki, nie jako mierniki prędkości moim zdaniem. Ci, którzy uczą się metrologii, wiedzą, co mam na myśli. To są wskaźniki, a nie mierniki.
A żeby było fajnie, ja cały czas nie pedałuję. Umówmy się, że to nie jest droga publiczna. Nie do końca wiedziałem, jak mam się zabrać za taki materiał, bo jest to materiał sponsorowany przez firmę Eleglide. Ten rower u mnie zostaje w zamian za zrobienie tego filmiku, ale producent podszedł bardzo uczciwie do sprawy moim zdaniem i zasugerował tylko, co w tym filmie powinno się znaleźć, czyli powinienem zwrócić uwagę na to, jak ten rower został zapakowany, a został zapakowany doskonale, nie miało się tam prawa nic uszkodzić w czasie transportu. Czy łatwo się montuje i jak ten proces montażu przebiega. Każda osoba, która chociaż raz składała puzzle albo puzzle trzy D, będzie w stanie zmontować ten rower. Miałem tylko przedstawić, z jakich komponentów składa się ten rower, z jakich części i jakie są moje wrażenia z jazdy na nim. Nie ma to być reklama, ma to być moja opinia. Bardzo fair podejście. No to chyba tyle na dzisiaj. Udało mi się potestować ten rower, <laughs> zaczepić kilka osób. No i mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tematem, bo nie trzeba wydawać dwudziestu do trzydziestu tysięcy, żeby mieć rower elektryczny. Pozdrawiam też kuzyna Kubę z Wiednia, który domagał się kolejnego odcinka, więc wreszcie jest. Wszystkiego dobrego, jeździcie na rowerach. Trzymajcie się, cześć!